Nasz dzisiejszy sposób przemieszczania to kombinacja kroków odstawno-dostawnych z krokiem skrzyżnym, nazwana przez nas krócej krokiem dostawno-skrzyżnym. Ma on zastosowanie w wielu sytuacjach podczas gry w piłkę siatkową. Składa się z trzech elementów: kroku dostawnego, który wykonujemy nogą kierunkową, kroku skrzyżnego i przeskoku z obrotem. Pierwszy, dostawny krok wykonujemy możliwie najdłuższy. Drugi krok, skrzyżny z przodu. Trzeci w formie przeskoku z obrotem do kierunku ruchu, w którym mamy wykonać działanie. Spróbujmy doskonalić nasz krok w takiej formule, by można było włączyć to w rozgrzewkę. Podobne ćwiczenie tylko przy siatce, na prawą i lewą nogę. Skupiamy się początkowo na samym odejściu od siatki. Następnie do odejścia od siatki dodajemy markowanie ataku. Markowanie doskonalimy również w obie strony. W strefie czwartej pierwszy krok wykonujemy nogą prawą, odwracając się do boiska. W strefie drugiej natomiast pierwszy krok wykonujemy nogą lewą, wzrok kierując ciągle na piłkę. Czas na strumieniową formę ćwiczenia, którą zawsze możemy wplatać w rozgrzewkę. W tym przypadku każda z dziewcząt niezależnie od siebie przemieszcza się od i do siatki, skupiając się na poprawności wykonanych kroków.
Docelowo ćwiczące starają się wykonać to zadanie synchronicznie. Gdy już ćwiczące poznają i opanują to zadanie, może ono stanowić fragment naszej rozgrzewki, w której łączymy akcenty biegowe i integracyjne. Oprócz kombinacji kroku dostawno-skrzyżnego doskonalić musimy również sam krok dostawny w różnych kierunkach. Przyda nam się to podczas szybkiego przemieszczania na krótkim dystansie. Zawodniczki w strefach obrony pierwszej, szóstej i piątej przemieszczają się pod wodzą prowadzącej koleżanki. W siedmiu ruchach zmieniają strefę i powtarzają sekwencję kroków. Gdy zawodniczka w piątej strefie kończy się przemieszczać i wychodzi poza boisko, do strefy pierwszej płynnie wchodzi nowa ćwicząca, włączając się do pracy. Proste zadanie z wykorzystaniem kroku dostawno-skrzyżnego. Ćwicząca łapie piłkę po odejściu od siatki. Odejście wykonujemy raz na prawą, raz na lewą nogę. Mimo tego, że tułów odwracamy w kierunku, w którym się przemieszczamy, wzrok jest skierowany na piłkę. Z czasem chwyt zamieniamy na odbicie piłki sposobem dolnym. Tutaj ćwiczymy już w trójkę. Do działań oprócz odejścia od siatki dodajemy dogranie piłki, następnie dojście do ataku i przebicie piłki w wyskoku. Nasze ćwiczące wykonują odejście od siatki, następnie dojście do ataku i rzut piłeczką lub woreczkiem.
Staramy się, by pierwszy krok był jak najdłuższy, tak by nasze zawodniczki miały wystarczająco dużo miejsca na wykonanie swobodnego dojścia do ataku. Następnym zadaniem naszych ćwiczących jest odejście krokiem dostawno-skrzyżnym od siatki, dojście poprawnym krokiem do ataku i uderzenie w zawieszoną piłkę. W tym ćwiczeniu zawodniczka nie musi skupiać się na dobraniu tempa, by spotkać się z piłką. Może tym samym skupić się na odpowiednim wykonaniu kroków. Dziewczęta wykonują poznane ćwiczenia w formie strumienia ze stopniowanym poziomem trudności wykonania zadania. Motywem przewodnim jest utrwalenie kroku dostawno-skrzyżnego. Element właściwie każdej rozgrzewki, czyli atak po wystawie rozgrywającej, możemy zamienić na zadanie doskonalące odejście od siatki krokiem dostawno-skrzyżnym, dogranie piłki i atak. Zawodniczka po sygnale wykonuje odejście od siatki, ciągle obserwując nadlatującą od strony trenera piłkę. Dogrywa ją samodzielnie i po poprawnym wykonaniu dojścia wykonuje atak. Tutaj nieco inna sytuacja. Nasza ćwicząca markuje blok, a następnie wykonuje odejście bezpośrednio do ataku. W tym czasie partnerka stojąca w głębi pola dogrywa piłkę do rozgrywającej. Należy zwrócić uwagę, by wyskok do bloku następował, gdy piłka przelatuje nad siatką. Stwarzamy tym samym sytuację podobną jak w meczu, gdzie zawodniczka często działa w deficycie czasowym.
Popatrzmy na koniec jeszcze raz na zastosowanie naszego kroku w wykonaniu najlepszych siatkarek i siatkarzy.